Adam Bielan wczoraj gościł w pana miejscu u nas w Graffiti, powiedział tak: jeżeli Mentzen nie zastopuje wyboru Trzaskowskiego do pałacu, to będzie można go rozliczać z każdej decyzji Trzaskowskiego. To bardzo duża odpowiedzialność i nie wiem, czy Mentzen chce ją wziąć na siebie. Później przeprosił za te słowa lidera Konfederacji.
No, Mentzen mu dał taką odpowiedź, że mu poszło w piętę.
Ale czy to nie pokazuje też pewnego napięcia po prawej stronie sceny politycznej?
No ewidentnie.
Tylko co z tego wynika, pana zdaniem?
No, wynika z tego to stąd, że Konfederacja widzi to, co my, to znaczy, że prezes wymyślił bardzo kontrowersyjnego kandydata, którego oni nie chcą żyrować, bo któremu trupy z szafy wyskakują.
A nie ma pan poczucia, że te wybory są jednak na tyle i cała ta kampania na tyle mocno skręciła w prawo, że pan byłby dzisiaj skuteczniejszym kandydatem niż Rafał Trzaskowski?
To wie pan.
Biorę pana pod włos oczywiście trochę, to nie ma co kryć, ale to jest poważne polityczne pytanie.
Ale pan dylemat mi stwarza, no bo jak gdybym nie uważał, że jestem lepszy, to bym nie kandydował. Ale wie pan, u nas jest demokracja, były prawybory, partia zdecydowała, a ja jestem lojalnym członkiem naszego obozu. A u nas nie jest tak, że prezes wskazuje i mówi, wskazuje wam kandydata <laughs> obywatelskiego. W tym sensie to Trzaskowski jest bardziej kandydatem obywatelskim niż Nawrocki.
Ale myśli pan, że przekona wyborców Konfederacji, przynajmniej część do tego, żeby
Tak, tu mówimy o proporcjach, prawda? Znaczy pierwotnie sondaże wskazywały, że dostanie 10-12% tamtych wyborców. Jak to podwyższy? Okazaniem szacunku Mentzenowi, pojechaniem do Torunia i do jego pubu. Jak to podwyższy na 30%, no to już dobra jego.